Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno nie było takiego odcinka, dzisiaj będę mówił wam, no w sumie głównie odpowiadał na pytania, które mi zadawaliście, a jest tych pytań sporo, także może już nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy odcinek. Gdyby się coś nie zgadzało albo byście mieli do mnie jakieś pytania dotyczące tego odcinka, to śmiało piszcie w komentarzu, jakie macie zdanie, czy wam się podobało, czy nie podobało, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Moi drodzy, pierwsze pytanie dotyczy pierzenia u kur. Wy wiecie, co to jest pierzenie, że tam kurom wypadają pióra, po pierwszym roku przestają się nieść, ale pytaliście mnie, jak można jeszcze zauważyć, że kurki się pierzą. I tutaj mamy parę możliwości. No po pierwsze, w ogóle nie ma jajek, co jest rzeczą oczywistą. Natomiast tutaj też, słuchajcie, jeżeli chcielibyśmy i mamy tych kurek mało, bo przy dużej ilości te sposoby raczej do końca nie będą działały. Natomiast jeżeli mamy kurnik, jeżeli mamy kurki, to warto jest, słuchajcie, od czasu do czasu wejść do kurnika i obserwować, jak te kury się zachowują. My to zauważymy po tym, że właśnie nie mają piórek, my to zauważymy po tym, że trochę inaczej chodzą, trochę inaczej się poruszają. Wierzcie mi, że po jakimś czasie naprawdę to widać, że kurki nam się słabiej niosą i nie chodzi nawet o to, że ilość jajek się zmniejszyła, tylko jeżeli na bieżąco z tymi zwierzętami przebywacie, jesteście w stanie pewne zjawiska, sytuacje zauważyć, których nie zauważą ludzie, którzy po prostu tych zwierząt nie mają albo ich nie hodują. Pytanie numer dwa dotyczy wody. Tutaj ja już odpowiadałem na te pytania, że woda jest potrzebna, woda musi być cały czas dostarczana, najlepiej z wiadomego źródła, chłodna i ona powinna być na bieżąco i w, karm- i w poidle, słuchajcie, w kurniku i na zewnątrz, szczególnie latem, więc mi się wydaje, że nie ma sensu się powtarzać, to co najważniejsze to wam teraz powiedziałem. Pamiętajcie, żeby wymieniać tą wodę codziennie, żeby była ona świeża. Pytanie numer trzy dotyczy pokarmu i tutaj mnie pytaliście, czy jeżeli teraz no jeszcze nie ma tej zielonki, czy możemy kurki puszczać na wybieg? Oczywiście, że tak. Pamiętajcie tylko, że jeżeli zielonki jeszcze nie ma, trawy jeszcze nie ma, no to wtedy warto jest podawać kurom po prostu więcej witamin yy, i tutaj w postaci na przykład właśnie warzyw. I tych warzyw wtedy do diety kur należy dać yy, trochę <clears throat> więcej. No myślę, że jeszcze miesiąc i raczej w kwietniu, chociaż teraz te temperatury są takie, że też do końca nie wiadomo jak to będzie, ale raczej wydaje mi się, że już kwiecień, maj to spokojnie kurki sobie wszystko znajdą na wybiegu. Pytanie numer trzy, czy cztery, już nawet nie wiem. Więc tak, jeżeli chodzi o temat związany z rasami drobiu, bo też mnie pytaliście, to jest, to połączę z pytaniem numer pięć. Jeżeli chodzi o rasy drobiu, to tutaj, tak jak mówiłem, ja polecam te kury ogólnoużytkowe rasy, to znaczy Sussex, Leghorn, Rosa, Messa, Tetra może być, jest tych ras trochę, mogą być jakieś zielononóżki kuropatwiane, żółtonóżki kuropatwiane, co chcecie, możecie oczywiście u siebie w hodowli trzymać, próbujcie. Te rasy są jak najbardziej dobre na początek, ponieważ są w miarę odporne na warunki atmosferyczne, a dodatkowo w miarę dobrze się niosą. Także tutaj jak najbardziej polecam, zwróćcie tylko uwagę na to, czy macie warunki w kurniku, jeżeli chcecie teraz kupować kury.
Kolejne pytanie dotyczy chorób drobiu i tutaj pytaliście mnie, też miałem parę takich pytań, co się stało, jeżeli kurka ma zwichniętą kończynę, jeżeli skok, czyli ta noga u kury, po prostu kura na nią kuleje i nie może się ruszać. No może być to, ja już nagrywałem o tym odcinek, natomiast moi drodzy, może być to uszkodzenie mechaniczne. Naj, naj, w większości przypadków tak jest, po prostu kura spadła z grzędy, z jakiegoś tam okienka, z gniazda, różnie może być, trudno też jest to oszacować. Jeżeli jest to u jednej kury, nic złego się nie dzieje. Jeżeli większość kur tak ma, bo też może być taka sytuacja, najprawdopodobniej po prostu kury mogą mieć słabe stawy, bo czegoś jest za mało w pokarmie. Też musicie zweryfikować, co tym kurom dajecie do jedzenia. Pamiętajcie, że zboża, pamiętajcie, że warzywa to są podstawy żywienia u drobiu, szczególnie w małych hodowlach, a wszystkie te urozmaicenia, jakieś tam dodatki z obiadu i tak dalej, to są pierdoły, które oczywiście możemy podawać, ale to nie jest tak, że kury tylko i wyłącznie tym powinny się żywić. Jeżeli chcemy mieć kury zdrowe i takie, które się będą dobrze niosły, to musimy pamiętać o zbożu, to numer jeden, o warzywach to numer dwa, no i oczywiście o zielonce latem to numer trzy. I to są podstawy, o których musimy pamiętać. Oprócz tego powinniśmy łączyć to bezpośrednio z paszą, jeżeli oczywiście ktoś chce, a jeżeli nie chce, bo chce mieć naprawdę takie prodobre jajka powiedzmy, no to wtedy podaje bez paszy pełnoporcjowej, ale musi odpowiednio wyporcjować sobie wtedy właśnie na przykład zboże. Także tutaj mamy, słuchajcie, takie ważniejsze informacje, natomiast to, z czym ja mogę jeszcze ewentualnie wam, z wami się podzielić, bo w pytaniu numer w pytaniu kolejnym jest zawarty temat związany z kogutem i tutaj pytaliście mnie, czy kogut jest potrzebny w hodowli. Te pytania się powtarzają, jak najbardziej mówiłem, że oczywiście nie jest potrzebny, natomiast jeżeli tego koguta nie będzie, to bardzo często jedna z kurek przejmie takie cechy męskie, może się słabiej nieść. No ale w tych małych hodowlach raczej mimo wszystko nie uświadczymy tego, żeby tego koguta nie było, bo zawsze tego kogutka jednego, dwa czy nawet trzy w hodowli, one gdzieś tam sobie chodzą, są, więc w tych dużych hodowlach jak najbardziej nie ma, w jakichś tam, na jakichś tam fermach, natomiast w tych takich małych hodowlach raczej my tego koguta jakiegoś mamy. Oczywiście pamiętajcie, że kogut też nie przyczynia się do tego, żebyście nie myśleli, że macie słabą nieśność, bo nie macie koguta w hodowli, to jest jedna wielka bzdura. Mam nadzieję, że tak nie myślicie, natomiast no tutaj, żeby wszelkie wątpliwości rozwiać, to e, takie info. Kolejna kwestia, e, kolejne pytanie. Moi drodzy, dotyczy mojej hodowli. Pytaliście mnie, czy planuję teraz zakup drobiu. Jak najbardziej planujemy, ale myślę, że dopiero pod koniec marca albo na początku kwietnia, tak jak już mówiłem, ze względu na to, że zobaczymy, jak się te ceny usystematyzują, a po drugie będzie mniej kur chorych i kur starych na rynku, ponieważ cały czas, moi drodzy, wyprzedawane są kury chore, kury stare z rynku, takie, które nie zeszły w zeszłym roku, więc też łatwo jest się naciąć na to. Ja nie mówię, że my byśmy zostali oszukani, ale mimo wszystko uważam, że jeszcze my, jeżeli chodzi o nas, poczekamy. Wy, jeżeli chcecie, to jak najbardziej już też jest ten moment, żeby te kury kupować. Pamiętajcie, bo to też istotne, że w kwietniu będzie drożej. Pytaliście właśnie w kolejnym pytaniu o cenę, pytaliście, co ja myślę na ten temat, czy ta cena drobiu wzrośnie. Może oczywiście, jeżeli koszty stałe wzrosną, jeżeli koszty pokarmu wzrosną, to siłą rzeczy koszty kurki też mogą wzrosnąć.
Natomiast to nie będą duże wzrosty, może to być złotówka, dwa złote. Natomiast nie łudziłbym się, słuchajcie, i w żadnym wypadku nawet bym do tego tak nie podchodził, że ceny kurki e, za sztukę spadną. Nic nie spadnie, słuchajcie, nie uważam, że jakiekolwiek ceny czegokolwiek spadną. Jeżeli spadną, to tylko na chwilę, e, a raczej jeżeli już, to te wszystkie ceny, wszystkiego praktycznie, no czy produkty spożywcze, czy też nie, po prostu wzrosną ze względu na to, że koszty e, wytworzenia tego również wzrosną. I pytanie, jeszcze chcę wybrać jedno takie pytanko wam na koniec, żebyście mieli e, taki komplet, takie myślę, takie ważne, e, jedno z takich ważniejszych. A, pytaliście mnie, jak taką hodowlę w ogóle zacząć. No ja też nagrywałem mnóstwo odcinków o tym, jak taką hodowlę zacząć, natomiast tak bardzo pokrótce, to pamiętajcie, że musicie mieć jakiekolwiek warunki, czyli kurnik, grzędę, gniazdo, to nie musi być jakieś profesjonalne, wystarczy to zrobić z drewna, jakieś karmidło, poidło, może być jakaś miseczka, cokolwiek co macie. No i wtedy miejsce, żebyście te kurki kupili, no i oczywiście pokarm dla tych kurek. I to jak najbardziej, słuchajcie, powinno wystarczyć. Nie jest to jakaś wielka filozofia, warto się wcześniej z tym zapoznać, jak się tymi kurkami zająć, na czym się skupić, żeby właśnie te kurki trzymać i żeby były one zdrowe, żeby były one żeby one się dobrze niosły. Warto wiedzieć, co wpływa na tą nieśność, co pozwoli nam właśnie łatwiej prosperować w tej hodowli. Także wydaje mi się, że na dzisiaj tyle. Wyczerpaliśmy te najważniejsze informacje, ten temat. Jeżeli jakieś pytania, tak jak mówię, by się pojawiły, to jak najbardziej piszcie. Ja się postaram na wszystkie pytanka, tak jak zawsze, wam odpowiedzieć. No i oczywiście widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.